No, wiele zależy od startu. I ruszyły. Dynamik stracił na starcie, na prowadzeniu Louisville. Louisville na drugiej pozycji Marvelous Tam. Na trzecim miejscu Ujur. Battle On. Battle On teraz przesuwa się na miejsce trzecie. I na prostą wyprowadza przy wewnętrznej Marvelous Tam. Marvelous Tam ucieka, atakuje go Louisville. Louisville wysuwa się na prowadzenie. Louisville, Marvelous Tam i Battle On. Louisville, dwieście metrów do celownika. Louisville galopuje z przewagą. sto metrów do celownika. Louisville, Marvelous Tam i na trzeciej pozycji Battle On.